Witam wszystkich bardzo serdecznie na czytaniu dla wszystkich singli spod znaku Barana na październik 2019. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Wasze czytanie zaczynamy od tego, jakie energie będą manifestować się w Waszym świecie fizycznym w październiku odnośnie sfery miłości. Mamy tutaj kartę siły, mamy kartę pustelnika i mamy dwie monety. To jesteście Wy, moi drodzy. Wy tak jakby wsysacie się do środka. Jeżeli chodzi o Waszą sferę miłości, o to, co się dzieje w miłości w Waszym życiu, Wy tak jakby chowacie się przed tym w październiku. Chowacie się po to, żeby zająć się tak jakby innymi sprawami. Ale tutaj tak jakby nie pojawia się, że chowacie się dlatego, że straciliście wiarę w siebie, czy że straciliście siłę, bo macie kartę siły tutaj. Nie, tutaj po prostu chodzi o coś innego. Wy czujecie potrzebę, żeby odciąć się od tego na jakiś czas. I tak naprawdę inne karty nam tutaj wyjaśniają, dlaczego tak może się dziać. Także to są energie, które pokazują się w świecie fizycznym, czyli że będzie to po prostu tak jakby bardzo widoczne dla Was. I teraz następne trzy karty pokazują nam, co tak naprawdę to dla Was oznacza. To, co się dzieje tutaj, to że się tak jakby zamykacie, stawiacie mur między sobą, a być może innymi ludźmi, potencjalnymi partnerami, albo ogólnie tak jakby odpychacie od siebie nawet myśli odnośnie sfery miłości. Mamy tutaj 8 mieczy, mamy 10 kielichów i mamy kartę 6 buław. I teraz, żeby było ciekawiej, tak jakby dodatkową informację do tych kart daje nam wyrocznia. Mamy tutaj kartę dla Was na październik, która się nazywa Mądry Przywódca, która jest wyjaśniona 5 monetami. Tak naprawdę pierwsza rzecz, jaka mi się tutaj przebija, to prawdopodobnie w Waszych poprzednich związkach Wy staliście na pozycji tak jakby przewodnika, na pozycji właśnie tego lidera. I to, do czego Was to doprowadziło, to jest 5 monet, czyli że Wy tak jakby bardzo dużo dawaliście z siebie, tak jakby bardzo dbaliście o swoich poprzednich partnerów i dawaliście z siebie wszystko, żeby tym osobom w jakiś pomóc, czyli że Wy stawialiście się na pozycji tego pomocnika, tak? Ale tak jakby nic nie dostawaliście w zamian, bo mamy te 5 monet.
Czyli tak jakby te wasze wysiłki, te wasze dobre chęci, żeby pomóc tej drugiej osobie, z którą byliście w związku, doprowadziły do tego, że ta osoba tak jakby no z góry założyła, że taka jest wasza rola, że waszym zadaniem jest to, żeby im pomagać i żeby skupiać się na ich problemach i na rozwiązywaniu ich problemów. I w tym samym czasie ta osoba zupełnie tak jakby ignorowała wasze potrzeby. Czyli że wy byliście w pełni dla tej osoby i poświęcaliście się dla tej osoby, a ta osoba w zamian po prostu zupełnie ignorowała wasze potrzeby. No i teraz tak, co ta sytuacja w październiku tak naprawdę oznacza dla Was? Czyli chodzi o Waszą podświadomość, co się dzieje w podświadomości. No i te trzy karty, 8 mieczy, 10 kielichów i 6 buław. Tutaj tak naprawdę patrząc na te dwie karty, to ja widzę Was w tych 8 mieczach, którzy patrzycie na swoich byłych partnerów, którzy już być może są w innych, nowych związkach i im się powodzi. Czyli że Wy tak jakby widzicie powodzenie Waszych byłych partnerów jako tak jakby efekt Waszych wysiłków. Czyli że Wasze wysiłki nie zwróciły się Wam, tylko tak jakby przeszły w ręce kogoś innego. Czyli że nowy partner Waszego byłego partnera tak naprawdę zyskuje teraz na tym, ile Wy wysiłku włożyliście w swojego byłego partnera. Mam nadzieję, że ma to sens to, co teraz mówię. Więc Wy tak jakby się blokujecie teraz, bo być może macie już dość. Tylko że tak jakby, żebyście nie mylili tego z wampirami energetycznymi, że wasi byli partnerzy to były takie wampiry, bo ja tutaj widzę, że Wy tak jakby, Wy na to pozwoliliście, a być może Wy widzieliście tak jakby tą swoją pozycję lidera i tego tak jakby pomocnika jako klucz do tego, żeby być w pozytywnym i w dobrym związku. Czyli że Wy tak jakby próbowaliście kontrolować związki w przeszłości w ten sposób, że trzymaliście pieczę nad sobą i nad tą drugą osobą. Czyli że tak jakby Wy robiliście 80% roboty w nadziei, że ten związek po prostu będzie się trzymał kupy, tak? I że dzięki temu to wszystko przetrwa. Ale tak jakby wasi byli partnerzy zupełnie tego tak jakby nie doceniali, wręcz być może nawet i to wykorzystywali. I stąd Wy się teraz zamykacie.
Bo tak jakby tyle wysiłków, co już włożyliście kiedyś, już macie tego dość. Nie chcecie tego, tak jakby każda próba stworzenia związku, jaką podjęliście, kończyła się tym, że ktoś na tym zyskiwał, a wy na tym traciliście. I tak jakby to Wam daje iluzję, że nie jesteście w stanie stworzyć szczęśliwego związku. I być może nawet i wydaje Wam się, że to jest Wasza wina, z Waszej winy, że z jakiegoś powodu to przez Was te związki tak jakby nie działały. Ale to nie jest w ten sposób. Nie. Wy tak jakby wybraliście na siebie za dużo, a wasi byli partnerzy to tak jakby na tym to wykorzystywali. Więc tak naprawdę to nie jest wasza wina, to znaczy częściowo jest, jeżeli tak robiliście, bo też wy na to pozwalaliście. Ale też jeżeli mieliście partnerów, którzy to po prostu wykorzystywali, no to jednak wina jest po obu stronach, ale jednak bardziej po stronie tego byłego partnera, czy też partnerów, tak? Bo zamiast w ramach wdzięczności oddać Wam to, co Wy daliście w momencie, kiedy byliście jeszcze w związku, to oni tylko brali, brali, brali. I tak jakby Was to zupełnie tak jakby wysuszyło, tak? Jesteście teraz jak taka rodzynka sucha. I tak jakby tracicie trochę wiarę w siebie, jeżeli chodzi o stworzenie związku, ale nie tracicie wiary w siebie, jeżeli chodzi o Wasze umiejętności. Trochę dziwnie to może brzmieć, ale tak jakby Wy czujecie się świetnie, jak jesteście sami, czujecie się silni, ale tak jakby w Waszej podświadomości to, co się działo kiedyś, tak jakby daje Wam iluzję tego, że w momencie, kiedy Wy będziecie w jakimś związku, w nowym związku, że sytuacja się powtórzy. I oczywiście może się powtórzyć, i jeżeli po raz kolejny postawicie się tak jakby na pozycji tego lidera. Czyli że Wy jesteście w związku po to, żeby pomagać Waszemu partnerowi. Także jeżeli chodzi o Waszą podświadomość, z tymi sześcioma buławami, to tak naprawdę przyjdzie do Was tak jakby oświecenie, tak? Wy w tym momencie zwyciężacie dzięki temu, że na chwilę odkładacie życie miłosne na bok. Bo to jest ten problem, nad którym musicie pracować. Chodzi tutaj o równowagę w braniu i dawaniu. I tak jakby nie poświęcać się jak taka Matka Teresa, że załóżmy, że poznajecie kogoś i widzicie, że ta osoba ma problemy i wy po prostu z dobrego serca chcecie tej osobie pomóc, zaczyna się tworzyć tak jakby związek, bo tak jakby od samego początku ta osoba już z góry ma o was taką opinię, że jesteście razem w związku, dlatego że wy bardzo lubicie tej osobie pomagać. Albo że wam bardzo zależy na tym, żeby tej osobie pomóc z czymś tam.
Więc jeżeli w ten sposób rozpoczniecie wasz kolejny związek, to po prostu sytuacja zakończy się dokładnie w taki sam, będzie taki sam scenariusz, tak? I tak jakby ja widzę, że teraz w październiku wy będziecie próbowali sobie z tym jakoś poradzić emocjonalnie, dlatego po prostu odsuwacie się od tej miłości. Musicie tak jakby wybaczyć sobie za to, co się działo w przeszłości. Nie, tak jakby nie obwiniać się o to, bo tak naprawdę sam fakt, że wy jesteście w stanie tak wiele dać drugiej osobie, już świadczy, że jesteście w stanie stworzyć piękny związek, ale tylko z taką osobą, która dokładnie tyle samo jest w stanie dać wam. Chodzi o równowagę. Dwie monety. Chodzi o to, żeby po prostu było porówno, tak? I tak jakby no porada taka, żeby nie próbować na siłę być z kimś w związku, tylko tak jakby najpierw zweryfikować, czy ta osoba w ogóle jest w stanie Was docenić. Zanim stwierdzicie, że jesteście w jakimś poważniejszym związku. I to tak naprawdę to jest czas dla Was, żeby wyzdrowieć, tak, z tego, co się działo kiedyś. Trzymajcie tą swoją siłę, ale dla siebie. To jest bardzo cenny skarb, z którym tak naprawdę nie powinniście się dzielić z byle kim. I to, że Wy potraficie pomóc innym osobom, bo ja mam wrażenie, że to nie była tylko jedna osoba, tylko więcej osób. To już świadczy o tym, ile Wy macie tak jakby tej siły w sobie. Jak dobrze jesteście zorganizowani, jak dobrze rozwiązujecie problemy. Teraz trzymajcie to jako taki skarb. Na chwilę obecną, jak odsuwacie się od tego życia miłosnego, skupcie się na sobie, bo tutaj widzę, że faktycznie tak jakby tą energię, którą poświęcaliście innym osobom w przeszłości, teraz będziecie kierować na inne sfery waszego życia, żeby wasze życie jako singli było dobrze poukładane. I w tym samym czasie w waszej podświadomości będziecie tak jakby, będzie zachodziło wyleczanie tych przeszłych problemów z waszych związków. I tak jakby zrozumienie, co tam się działo. No bo wiadomo, bo tutaj pojawia mi się po prostu taki dobry Samarytanin, tak? Ale czy wy naprawdę tak jakby urodziliście się na tej planecie i w tym życiu po to, żeby pomagać całemu światu? Każdy ma swoje problemy i każdy powinien najpierw spróbować te problemy rozwiązać sam. I mówię tutaj odnośnie waszych byłych partnerów.
A nie siedzieć i czekać, aż ktoś przyjdzie i im te problemy rozwiąże, bo to jesteście wy, to wy jesteście tymi osobami, które przychodzą i rozwiązują problemy innych ludzi. W ten sposób tak jakby tracąc swoją energię. I tak jak kiedyś odsuwaliście swoje potrzeby na bok, żeby zadowolić partnerów, teraz odsuwacie życie miłosne na bok i zadowalacie siebie. Tutaj jest potrzebna równowaga, tak jakby przywrócenie równowagi w waszym życiu. W każdej sferze waszego życia. I to jest tak jakby przygotowanie was do tego, żeby być w stanie stworzyć szczęśliwy związek. I uda wam się, bo mamy te 6 buław tutaj. Tylko że te 6 buław to mi pokazuje waszą psychikę, waszą podświadomość. Uda wam się tak jakby zrozumieć, o co chodzi, poznać tą swoją wartość i po prostu trzymać to jako taki skarb. I faktycznie, kiedy poznacie już tą osobę, która tak jakby bazując na tym, co kiedyś was spotkało z tymi poprzednimi partnerami, to wy już wiecie, na co macie uważać. Już będziecie dostawali sygnały, tak? Że jak poznajecie nową osobę i ta osoba tak jakby zaczyna pokazywać zachowania takie, jakie mieli wasi byli partnerzy, to wy tak jakby od razu możecie się odsunąć, bo wy już tego nie chcecie, tak? Już to spróbowaliście i wam nie posmakowało. Odbiło się po prostu na was niedobrze. I dzięki temu będziecie w stanie sobie przefiltrować te wszystkie osoby, które są dla was dostępne lub będą dla was dostępne, żeby znaleźć tą jedyną albo tego jedynego. Tylko to jest w tym momencie praca tak jakby waszej podświadomości i praca emocjonalna. Dlatego tutaj się po prostu odsuwacie. I tak jak wcześniej wspominałam, nie odsuwacie się dlatego, że straciliście siły. Nie, ta siła dalej jest. Tylko teraz wy tak jakby w końcu poczujecie efekty tej waszej siły na samych sobie, kiedy skupicie tą energię na sobie. Czyli tak jak kiedyś innym pomagaliście, tak teraz pomagacie sobie. I to wcale nie jest złe, tak jakby, bo to, no wiadomo, to się odbyło się to waszym kosztem, ale to była też wasza tak jakby ogromna lekcja dla was. To, że z tymi byłymi partnerami, że tak jakby pomogliście tym byłym partnerom odbić się od dna. To bardzo dużo świadczy o was. Pozytywnie oczywiście. I lekcja dla was jest taka, że wy jesteście w stanie wyciągnąć z bagna wiele osób. Tylko tak jak być może wcześniej próbowaliście wyciągnąć wszystkich, którzy się nawinęli pod rękę, tak teraz skupiacie tą siłę, skupiacie tą energię, żeby użyć jej tylko dla odpowiednich osób.
Ok, zostawię to na tym. W części rozszerzonej czytania zajrzymy sobie, w jaki sposób moglibyście przyciągnąć prawdziwą miłość do siebie, albo jak rozpoznać partnera, który byłby dla Was odpowiedni. To będą 4 karty wyroczni. Albo nad czym moglibyście popracować, żeby tak jakby zacząć przyciągać odpowiednich partnerów do siebie. Oprócz tego mamy 3 karty z Tarota Kruczego. Kruk pokaże nam pewne cienie, których w Waszej podświadomości, w Waszej osobowości, których albo jeszcze nie widzieliście, albo które ignorujecie, które są tak jakby kluczowymi sprawami, jeżeli chodzi o Wasze życie miłosne. Oprócz tego kruk może nam pokazać pewne rzeczy, które będą bardzo ważne w październiku dla Was. Mogą się one odnosić również do innych sfer życia, w których jeżeli coś będzie się działo nie tak, to może to umknąć Waszej uwadze w momencie, kiedy skupiacie się na tym. Link podaję poniżej. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, jakie jeszcze wiadomości są dla Was, to zapraszam. A jeżeli nie, dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, ściskam Was bardzo mocno i zapraszam na następne czytania.